Witam w mafii i rozpoczynamy pierwszą rundę. Pierwszą, drugą, nieważne. No i tak, miasto idzie spać. Wstaje morderca i pisze mi na MSG, kogo chce wyeliminować.
Ale tikety robią Six.
Dobrze, no to już wiem, kogo chcę.
Oni tikety robią.
Teraz robimy tak, tak. No i teraz wstaje medyk i pisze mi na MSG, kogo chce uratować. Czemu tamten leży? Nieważne. No dobrze, już wiem, kogo chcę. No i teraz robimy tak. I w sumie każdy już wstaje. Ale oprócz jednej osoby. Jak myślicie?
Oprócz kogo? Pewnie oprócz tego, Szymixa zgaduję.
Nie, królik.
No to ta.
A, no dobrze, nawet lepiej, nawet lepiej, nawet lepiej bez...
Czekajcie, klasyka, klasyka. Tak.
No, ja chcę killa, ja chcę killa, ja chcę killa, ja chcę killa, ja chcę killa.
Niestety.
Jest!
Nie no.
Dobra, teraz tak. Macie jakieś podejrzenia, kto jest mordercą, czy coś?
Nie ma już osoby, która ma różowego skina, więc nie mam na kogo zwalić. Że on jest.
Ja nie wiem.
<laughs>
Dobra, ja jestem mordercą, przyznaję się. I zabiję tego oto pana. Tego oto pana. Widzicie, zabiję go.
Nie.
Ja chyba mu ufam, ja chyba mu ufam, Szupu.
Ufamy mu, ufamy mu, ufamy mu.
Musimy się naradzić. Nie wiem, nie wiem.
No chodź, chodź tutaj pod most, tutaj, tutaj pod most.
Kocham to. Musimy się naradzić, nie wiem, nie wiem.
Ufamy mu? Ufamy mu? Nie wiem.
Nie wiem.
Tepniesz.
Ej, to dawaj go wywalimy. Jak kłamie, to przegramy,
Dobra.
Nie muszę ci tepać, bo ty nie grasz.
a jak nie kłamie, to wygramy.
No. Jeszcze nie ma świąt, trochę się pośpieszyłeś, panie. Ten, bo święto za miesiące, więc ja głosuję na niego.
Wiem. Aha.
No, za szybki ten święty Mikołaj chyba.
Za szybki ten święty Mikołaj.
No czyli, a tak w ogóle, bo został wyeliminowany królik, no i on w ogóle nie był jak coś.
A ja go...
Aha.
Nikim. Był innocentem. Dobra. Czyli ostatecznie wszyscy głosujecie na Szymona.
Tak.
Tak.
Nie, czekaj, czekaj, nie, ja zmieniam swój głos.
Na kogo?
Jak kurna głos zmieniasz? A.
Głos i ja zastanowię się. Zastanawiam się nad dwoma osobami.
No dobra, no to Szymon kogo?
Ja?
No.
Kitka.
Jest remis.
No to teraz tak, musicie znowu zagłosować, albo nikt nie umiera.
Dobra, no czyli tak, ja głosuję na... Dobra, na Szymona, sorry.
Albo Kitka.
Szymona, ja Szymona.
Ruleta.
Nie, ja na Mikołaja Świętego, nie.
No to 3,
No niestety.
Albo nie na
3, 3.
To.
Świętego.
Osobą, która została teraz jakby przez was wygłosowana, to jest ta.
Mój kill, będzie mój kill.
Nie.
No i niestety.
A, każdego zabijam ja.
Teraz miasto idzie spać.
Aha, to nie był, to nieźle.
No nie był.
Nie no, ale nie wiadomo, czy on był, nie wiadomo, czy on był.
Ale wstaje morderca, no i pisze mi na MSG.
Nie, ja pod most. Pod most.
Kogo chce wyeliminować? Bo jeśli...
Znaczy ja wam nie ufam teraz, nie, ja wam teraz nie ufam, ja wam teraz nie ufam wszystkim.
Dobrze. No i teraz jeśli medyk źle uratuje, no to właśnie zakończy się gra. Pisze mi teraz na MSG.
Pamiętaj w twoich... Okej. No dobrze, no to już wszystko wiem. Wszyscy w sumie już wstają. <laughs> Oprócz
Ale?
Ja!
Szymsixa. No i tym sposobem mafia wygrała. Gratulacje, Kitek.
Nie, Kitek!
Dobra, i tak, pytanie, które miało być wcześniej, ale zepsułem. Spodziewałeś się mordercy, czy nie? A w sumie ty nie byłeś, no tak.
Ale pamiętaj, nic.
No w sumie bardzo się spodziewałem.
No w sumie to każdy... Znaczy ty byś się tylko spodziewał, dobra. Podobała ci się ta niesamowita rozgrywka?
Bardzo, bardzo, bardzo fajna. Mili ludzie, tak? Mili gracze.
No dobra, rozumiem. Ile ty obecnie masz już monet?
6.
No to czy masz zamiar w następnych rundach coś kupić?
Szczupu.
Zbieram na
Cicho, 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 cicho.
ochronę, kartę ochrony za 10.
Tylko ona działa przez jedną rundę tylko.
No, dlatego ją kupuję.
Ty też, Kit, ty też szczupu nie.
No dobra, dobra.
Też szczupu nie.
Bo inne karty podczas różnych gier jakby jak nie użyjesz jej, to one zostają. Dobra, no to ty chyba możesz iść. Możesz... Dobra.
Ja
Dziewczynki,
Zapraszam kolejną osobę.
teraz.
Zapraszam kolejną osobę.
szczupu, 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 szczupu.
Ej, mam pytanie, mam pytanie.
Dobrze, posłuchaj, teraz do ciebie pytanie.
Czek.
Czy spodziewałeś się, kto był mordercą, czy nie za bardzo raczej?
Idę,
Nie, myślałam właśnie, że Szymsik.
Chodź, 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 chodź.
No niestety to był Kitek,
Chodź.
idę, idę.
którego ratowałeś na ostatniej rundzie.
No niestety.
No bywa, niestety Farty nie zapisał akurat.
Tylko cicho.
Ale czemu akurat eliminujecie ciągle <laughs> postacie, osoby, które nie są?
Szczerze? Strzelamy.
No w sumie tak gra najlepszym. A czy ty masz zamiar jakąś kartę niesamowitą kupić?
Na razie nie.
A na co zbierasz tak w ogóle?
Czekam na te lepsze. Na razie mnie nie stać na te lepsze.
Okej, no to rozumiem, rozumiem. No i czy chciałeś coś zapytać, czy coś?
Nie.
No dobra, no to następny! No to ja już zaraz tam sprawdzę, co tam się dzieje. Dobra, zapraszam pana tutaj.
Nie trzeba, nie trzeba.
Pytania podstawowe. Spodziewałeś się, kto był mafią?
Czy się spodziewałem? To jest pytanie retoryczne czy psychiczne?
Normalne.
Normalne, super, takiej odpowiedzi się oczekiwałem. No więc tak, moją odpowiedzią jest tak, że tak spodziewałem się, kto to jest.
No dobrze, no to czy ty zbierasz na jakąś kartę, czy masz zamiar jakąś kupić, czy coś?
Tak. Chcę wiedzieć, czy kartę odrodzenia to mogę zrobić, jak mnie już chcą wywalić, czy muszę wcześniej zaryzykować?
Nie, to działa tylko na inne osoby oprócz ciebie.
A, czy jak ona odpadnie, to mogę odrodzić.
Mhm. No i wtedy, jeśli chcecie, możemy wprowadzić rzecz, że dowiadujesz się, kim ta osoba była.
A odrodzenie, ochronę, a ochronę, ochronę? A ochrona?
Przez jedną rundę tak jakby medyk cię ochronił. A jeśli medyk w tej rundzie też cię ochroni, to jakby się stakuje, można powiedzieć.
A, aha, ale czy muszę to przed wywaleniem, czy już po wywaleniu?
No to kupujesz raczej przed, nie? Jak kupisz tą kartę i użyjesz, no to jakby...
Ale czy muszę użyć?
Posłuchaj, jakby te karty kupić możesz w każdym momencie. Nawet jak już nie żyjesz teoretycznie, ale nie możesz już ich użyć w tej rundzie, tylko w następnej. Ale jak już jest runda i nie użyłeś tej karty, to jej nie tracisz.
A, no dobra, rozumiem, dobra. Ale to trwa tylko... Ale to na całą rundę trwa?
No nie, no to zależy jakby ochrony to przez jedną taką turę jakby tej, na jedno głosowanie i tak dalej.
A, no dobra. Dobra, to dawaj, no to kolejne pytanie.
No, nie wiem, czy tak szczerze, co jeszcze mogę to powiedzieć. Możesz sobie iść, jeśli chcesz.
No wszystko, dziękuję. O, elo.
Następny z was chce pierwszy?
No co?
Ale co pierwszy?
Ale co?
No, z tych dwóch do jasnej.
Obydwoje.
Ej, dobra, Szymsik, ej, co jest?
Obydwoje.
Dobra, no to tak, podstawowe pytania wam zadam.
Halo?
Czy spodziewaliście się, kto był mordercą?
Nie.
Tutaj, tutaj.
Nie.
Ja tak, jak odpadłem, bo no.
No widziałeś wtedy.
A.
Ale czy wy byliście w ogóle jakimś mafią albo coś? Chyba nie jeszcze.
Nie, nigdy.
Nie. Nigdy.
Dobra, spokojnie, to druga taka będzie zaraz runda, a wcześniej była jeszcze jedna, ale to nieważne. No dobra. Czy wy zamierzacie coś kupić, jakąś kartę czy coś?
Ciekawe za co.
A wy nie macie?
Człowieku, mam dwie monety.
Szymon.
Aha, bo... Dobra, no to... A w ogóle jaka karta wam najbardziej się podoba obecnie z takich, wiesz, ciekawszych?
Poczekaj, muszę spojrzeć.
Nie, zobacz, zobacz, zobacz tam.
A, okej. Ej, no, a co to ma być, przepraszam?
No oddaj to!
Dobra. Czyli rozumiem, że żadnej karty nie zamierzacie na razie kupić, tak?
Ale ogarnięci ludzie.
No bo nie mamy za co.
Ciężko za co, ciężko za co.
No nie zabieraj! O, dobra.
Dobra, no to macie jeszcze jakieś do mnie
Nie kradnij!
Dobra, dobra, dam, dam, dam.
pytanie czy coś?
Rabuś nie
Tak.
Nie.
kradnij.
Dam, no przesuń się.
No to możecie iść, jeśli chcecie. Drugą rundę, no i klasycznie proszę usiąść w miejscu. Dziękuję.
Ej, bo nie.
Niech morderca na MSG, dobra.
Dobrze jedzie, szczupu.
Dziękuję, dziękuję. No i tak, robimy tak.
O, bo napisał.
No i teraz medyk pisze mi na MSG. Kto kogo chce uratować? No bo tak będzie raczej. Dobrze, jeśli... <laughs> Nie wiem, co ja gadam teraz. Czy napisze mi ten medyk?
Dobrze, tą osobę chcesz uratować, dobrze, dobrze. No i w sumie teraz wszyscy wstają <laughs> oprócz...
A, pewnie beze mnie, pewnie beze mnie.
Czemu wy tak go nie lubicie? Tak, możesz iść.
Króla pewnie, króla pewnie.
Już wychodzę, nie? Już wychodzę.
Króla pewnie.
Nie wal, nie wal piorunem, ja sam wyjdę.
Ja chcę królika, ja chcę killa, ja chcę killa. A.
Idę.
Ej, tak szczerze, nie, to jest okrutne, jesteście okrutni.
Witam, wróciłem. Czekaj, czemu?
A teraz, czy macie jakieś sugestie i w ogóle on wrócił?
Dawaj. Nie, nie mam.
Oddani.
A kogo będziecie chcieli zagłosować teraz?
Czy tu ufamy komuś, czy nie?
No właśnie nie wiem, ale jak coś, to ten nie gra, ten nie gra.
Nie jest.
No tak, on nie gra.
A, idź mi tym różowym, idź mi tym różowym.
Kitek. Kitek ufasz mi?
Co?
Kitek ufasz mi?
Tak, ja ci ufam.
A ty Szczupu?
No po takiej rundzie tak nie wiem.
Jeśli wyeliminujecie Szymona, to jakby nie już, no, jeśli zostanie wylosowany u was jakiś medyk później albo morderca, no to nie wiem, czy wam dam, bo to już bez sensu, bo ciągle eliminujecie dwie osoby.
No, ale...
No to kitka dla odmiany, to kitka dla odmiany.
No bo co? Szymsix, łączymy się jako dwie osoby, które mają Hello Kitty na szczupu, co?
O, Szczupu.
Na szczupu, na szczupu, szczupu.
Nie, dobra, nie.
No i dobra, Szymon.
No,
No.
Kogo
No, ale kogo
na kogo?
głosujesz?
głosujesz? Hello Kitty lepszy, pamiętaj.
Pomyśl.
Dlatego na czarnucha, na
Pamiętaj,
Kto z
czarnucha, na czarnucha.
on, ten, który stoi przed tobą, ma dwa głosy, ma dwa głosy.
tobą uciekał? Kto z tobą uciekał? Kto? Pomyśl.
One...
Kitek, Kitek, Kitek.
Ale takiego nie, głos nic nie zmieni.
No.
Zmieni, bo on ma
Kitek, popatrz, gotowy?
No właśnie.
dwa głosy, a jeśli zagłosuje na kogoś innego, to...
To będzie remis.
To na szczupu.
No i dobra, <laughs> w końcu ktoś inny zostaje wyeliminowany.
O!
Dobra.
Niesamowite, wielkopomna chwila.
Nie, nie dostaniesz killa. No i.
Ej, a weź mi nie dawaj, żebym
A, i propos
Mogę TPA, gofer
wiedział, kto jest mordercą.
tego królika tutaj, co jest obok mnie, o, to on nie był.
przynajmniej daj TPA, daj TPA, please, daj TP, bo daj TPA.
Królik nie był, jak coś.
Daj TP.
To dobra, posłuchajcie, miasto idzie spać, klasycznie.
Idziemy spać.
No tepnij.
Kogo?
No i morderca
Mnie szczupu.
Szczupu.
może wstawać i pisać mi na MSG. Kogo chcę tym razem wyeliminować?
Nic nie widzę.
No dobrze, no to teraz
Wiem.
Krew.
medyk, z czego co pamiętam,
Na dół.
Szymsix, Szymsix, pewnie ty jesteś Szymsix, nie?
Ja nie.
medykiem...
Ja ci nie ufam chyba, nie?
Dobra, czekajcie, bo ja muszę zrobić tak, tak, tak. Wstaje medyk. No i kogo chcesz uratować?
Ech. No, może tego pożałuję, może nie. Ja jestem mordercą ogólnie, nie? X.
No, my chyba jesteś mordercą. Źle zagłosowaliśmy, było ciebie wywalić.
No też tak sądzę, nie? No dobrze, teraz wszyscy stoją oprócz Szymona i znowu Kitek był mafią i znowu wygrał.
Mówiłem.
S Greedy, Sir iPhone, Krino.
Moim zdaniem to nie wiem, jakim prawem to się dzieje, tak szczerze. Witam. Rzecz. Po pierwsze, czy ktoś chce
Ty tam idziesz.
Idź stąd.
spróbować podwoić swoje monety?
Tam idziesz.
Stąd.
Co?
Czy ktoś chce spróbować podwoić swoje monety?
A ja lubię
Bez.
Ja.
Tak.
automaty, szkoda, że wieczorem.
Piszcie na czacie, bo jak tak gadacie, to za głośno.
Ja, Szymsix.
Ja
Ja,
Dobra, no to
byłem pierwszy,
wszyscy.
piszcie, dobra, po pierwsze, zaczynamy od tego, kto napisał pierwszy.
ja lubię automaty, ja wtorkowy jestem.
Zaczynamy od tego, kto pisał pierwszy, czyli Szczupu.
Ja, no szczupu.
No dobra, to czekajcie, robimy magiczny trik, odpalamy coin flipa.
Ja lubię automaty.
Oj, oj, oj!
Ja lubię automaty, ja lubię
Tak.
Flip!
automaty.
No i teraz tak, wybierasz orzeł czy reszkę?
Orzeł, orzeł!
Orzeł, orzeł, orzeł.
Dobrze, no to rzucamy monetą.
Reszka, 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 reszka.
Wybrałeś orła, tak?
No.
No i gratulacje, podwoiłeś swoje monety.
S?
Dobrze, że nie zmieniłem. Dzięki, dzięki. To daj 12.
No i to posłuchaj, miałeś 6, to będziesz miał 12.
Ej, próbować Szymsix?
Teraz Szymon.
Dzięki, dzięki.
Losujemy twoje.
A co jeśli się nie uda? A co jak się nie uda? A co jak się nie uda?
Co wybierasz?
No to nic.
To nie tracisz, czy tracisz, czy nic się nie dzieje?
Reszkę. Reszka.
Reszkę, dobra, no to rzucamy monetą i będzie reszka.
Bez.
Reszka, no to git.
Jak się nie uda, to co, tracisz, czy nic się nie dzieje, jak się nie uda?
Tracisz tylko jedną.
Dobra, to też chcę, ja byłem trzeci.
Ja pierwszy, ja.
Ja byłem trzeci przecież tam na początku.
Dobra. No i teraz kto był? Teraz jest Kitek.
A ja byłem.
Kitek, no to losujemy twoje.
Orzeł, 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 orzeł.
Dobrze, znaczy klasycznie chyba nie. O, orzeł, no to mega.
Mam 20 teraz, bo ja miałem 10. Oj, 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 sieka.
Ile?
Ja mam 10, ten 20 będę miał.
Ja nie mogę.
Dobra.
No to widzę, że
Chyba dam królikowi na pocieszenie.
Teraz ja, o, to ja biorę orła.
ty masz dwa...
Chyba na pocieszenie królikowi dam.
Masz już 20 teraz, tak?
Tak, już mam.
Kto? Królik, dobra, lecimy. Orzeł czy reszka?
Ja teraz.
Reszka.
Orzeł. Ja nie mogę mu odbierać.
Jeszcze.
A kto to teraz wylosował?
Zróbmy, że nie traci. Naprawdę, on ma tylko dwie monety.
Ale co, że królik?
Dobra, no nie zabieram mu.
Dobra, ja
No, on ma za mało, on ma dwie
Ej, królik, chodź tu,
orła.
monety, ja nie zabieram mu.
chodź tu, królik, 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 chodź, królik.
Ja biorę orła, ja biorę orła, ja biorę orła, ja biorę orła.
Królik, chodź, królik, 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 królik.
Dobra, orzeł, no to rzucamy. Orzeł. Na serio, nie wierzę w to, jakiego ty masz pecha.
Tak, królik, tu, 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 królik, chodź, królik. Chodź.
Ej, tylko królik umiera.
Szymsix podwoiłeś?
On umiera w każdej grze, królik i jeszcze teraz spalił.
Nie, ja mu monetę dałem.
<laughs>
No i git.
Też mu dam, chodź królik.
On jest tam na górze jak coś.
Dam mu dwie chyba, dam mu dwie.
No i dobrze, dziękuję wam, że jesteście mili.
Chcę kupić kartę odrodzenia. Chcę kupić kartę, chcę kupić...
Posłuchajcie, losuję teraz kto kim jest. Dobra.
Ale ja to mogę użyć.
Tak, to jest jakby twoja postać chwilowa i tak dalej.
I tak, co ty mi siedzisz w nogach?
Wszyscy idą spać.
Okej.
Ogólnie Szczupu właśnie użył tej karty i tak dalej, bo ja teraz włączyłem nagrywanie. To dwóch morderców pisze mi na MSG.
Ale cisza, ktoś pisze.
No. Dostałem informację chwila.
<laughs> Jakiś ogarnięty.
To nie jest informacja.
Jakiś ogarnięty.
No serio, niesamowite.
Musisz się zastanowić, daj się chłopakowi zastanowić.
Jest ich dwóch, a oni nie potrafią... Nie dostałem jedynie informację chwila.
Bije.
Ta osoba.
Ała, nie ma, który mnie.
Nie.
Dobra, teraz
Nie.
O, cześć chłopaki!
wszyscy... Pyk, pyk. Ogólnie taka informacja, bo nie wiem, czy ktoś pamięta. Medyk może na siebie głosować, na siebie uleczyć, bo wcześniej tak ktoś coś robił, ale nie wiem, czy inni wiedzą.
Jestem.
Dobra.
Ej, królik, królik, dołącz do nas.
Wstaje medyk i pisze mi na MSG.
Królik dołącz do nas.
Królik, dołącz do nas. Co?
Dołącz do nas, królik.
Medyk pisze na MSG.
Królik.
Medyk pisze.
Medyk
Królik
Dobra, królik jest
pisze.
Nie.
dołącz do nas.
medykiem.
Królik medyk, bo się nie rusza.
Tak.
I nie odpowiada.
No dobra, no to już wiem kogo.
Nie, nie, nie.
No i wszyscy idą spać. I wszyscy wstają oprócz.
A my... Nie, nie wstajcie, nie wstajcie, nie wstawajcie, nie wstawajcie, lecimy.
Ja już idę, ja już idę, ja już idę, nie?
Mordercy wie... Nie, tym razem przeżyłeś. Ale nie przez dobry traf medyka, lecz przez to, że został wybrany Szymon.
O jest.
Może do jasnej.
Ja chcę killa, ja chcę killa. Będzie kill mój. Królik, no ty, S!
Dobra, no i teraz tak. Czy macie jakieś przypuszczenia, czy coś ten?
Dobra, idę.
Na pewno nie nikt naszego czworokąta.
Tak, tak, to jest to.
Okej, okej.
<laughs>
Chcemy?
Ale co?
Proponuję królik. <laughs>
Ja
Nie, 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 ja idę już. Nie głosuj i tak.
daję.
Czy na serio wszyscy na niego?
O, co?
Tak.
Powiem wam tak, dwie osoby, które wyeliminowaliście, nie było oczywiście.
A ja co zrobimy?
No i teraz tak. No, wszyscy idą spać.
Jesteśmy jedną drużyną, jesteśmy wszyscy.
O, cześć chłopaki, tak, my jesteśmy wszyscy jednością.
No i wstaje dwóch morderców, pisze mi na MSG, kogo chce wyeliminować.
<laughs> Jesteśmy jednością. My jesteśmy jednością, nie rozdzielaj nas.
Nie rozdzieraj nas.
Piszecie, kogo chcecie wyeliminować.
O, ej, dobra, kto nie jest mordercą, teraz klika w myszkę. O, dobrze, dobrze, dobrze.
No i musicie mi napisać.
Ej, ale tymi rękami machamy tak równo wszyscy.
Musicie napisać.
O, Krzysiek przestał.
Oj, Szyzik, Szyzik!
Nie. Ale co?
Albo nie napiszecie przez 5 sekund, albo nikt nie odpada.
Dobra, dobra, nie klikamy, nie klikamy, bo muszą napisać.
Gofer, tepniesz?
No i dobrze.
<laughs> Dobra, tepnę cię. Dobra, jeden głos mam, a drugi... Dobrze, rozumiem. Idziecie spać, dobra. No i...
Ej, Kitek, my chyba wszystko wiemy, Kitek.
Chciałem powiedzieć, że medyk
No.
Tylko problem jest taki,
Ej, my wszystko
wstaje.
ja próbuję jeść pizzę.
wiemy z Kitkiem.
Chciałem powiedzieć, że medyk wstaje, lecz nie wstaje.
Kogo pierwszego, Kitek? Kogo pierwszego?
No i dobra, wszyscy
Pewnie...
Dobra, którego pierwszego?
wstają. O, w ogóle patrzcie teraz, no, ustańcie w jednym miejscu, będzie fajnie. Ustańcie wszyscy w jednym miejscu.
Czemu wszyscy mnie biją? Dobra, no. Wszyscy tutaj, na pancake.
Ustańcie wszyscy w jednym miejscu.
Wszyscy tu.
Dziękuję. No i kto to był? Oczywiście, że Kitek.
Ja zostałem. Nie!
Nie.
Tepnij mnie, tepnij mnie.
No i dobra.
Ej, nie, dobra.
Tepnij!
Ej, Jarek?
Co?
Bo teraz żyję tylko ja, Szymon.
Ej, bo jest problem, bo jest dwóch mafii, jeden ino.
Żyję tylko ja, Szymon i Szczup.
Wygrałeś.
Tak!
Ale to we dwóch
Wygrała.
I jak myślicie, na kogo...
mafią.
Możesz mi i Szymonowi dać nederytowe miecze?
Nie.
No czyli przyznaliście się, tak! Wiadomo, kto zostanie wyeliminowany, ponieważ dwa głosy akurat pójdą na tajemniczą osobę, która nie jest mafią. Ty nie jesteś mafią, Szczupu.
Dobrze ugrany, Szymon.
Tak.
Tak, wszyscy tutaj tych dwóch, Pancake i Szymsix, to były mafie.
Zdradzili nas! Zdradzili nas, Szupu, zdradzili nas.
Posłuchajcie, to moim zdaniem te dwie czy tam trzy rundy były wystarczające,
Nie widzisz skina?
To nie jest kobieta, tylko femboy.
bo już
Nie, to jest akurat kobieta.
Dobra.
mi się odechciało akurat.
Weź mnie tepnij.
I czy, jeśli ktoś chce na podsumowanie na tych pytań, to może
Pancake tepnij szczupu.
Tak.
przyjść, nie? Nie, dobra, chodź.
Ej, okej.
Klasyczne pytania. Czy, o, dobra, czy wiedziałeś, kto będzie mafią?
Co się dzieje?
Czy wiedziałeś, że wyeliminują ci po 5 sekundach? Czy na razie i tak nie zbierasz na żadne karty?
Nienawidzę życia, do widzenia. Nienawidzę życia, do widzenia.
Do widzenia. Jeśli w następnym odcinku ogólnie mam propozycję, że jedna z najbardziej ogarniętych osób, nie wasza dwójka, bo wy...
No. Ja.
Nie będę po prostu nic więcej mówił.
Czemu?
Czyli Kacper Pancake będzie hostem, a ja, czyli wiecie, będzie prowadzącym, a ja w następnym mogę być graczem,
Nie?
Będziesz grał?
takim jak wy.
Ja chcę być przeciw.
To se chci.
Głosujemy, demokracja, demokracja.
Nie, was tak szczerze nie interesuje mnie to obecnie.
Nie dawaj. Nie dawaj.
No i czy Kacper, zgadzasz się na to, żeby kiedyś tak, żebyś ty był?
Nie, daj mi, powiedz ja, powiedz ja, powiedz.
Tak.
No i git.
Zgadzam się.
No i git, no to mamy wszyscy całe potwierdzenie, no i do
Bartka,
Uwaga, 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 uwaga!
zobaczenia w kolejnych odcinkach, papa, bo nie wiem.
Chciałbym coś powiedzieć na koniec odcinka.